Dużego wyboru pan nie ma. Co pan to wylosował? Ojej. Ubieramy, tak. Nie marudź, tylko ubieraj.
Tylko na prawe stronie i odwrotnie.
Żółtym do przodu, brązowym do tyłu ubieraj.
Jutro będziecie na YouTubie.
Niech pan się pokaże. Nie no, jest okej. Słuchajcie, no to teraz może udamy się pokazać tym wszystkim przebierańcom. I zapraszamy do rock'n'rolla wszystkich przebierańców, a pozostałych prosimy się troszeczkę na momencik odsunąć. Pani z serduszkiem, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pięknie im to idzie, prawda? I dziękujemy, wielkie brawa dla wszystkich przebierańców. Nie ściągamy jeszcze, nie ściągajcie. Tak, jeszcze.